Wiecie co? Dzisiaj taki kadr ustawiłem sobie, bo trochę tutaj się dzieje u mnie, małe zmiana wyglądu pomieszczenia, nowe kadry będą, żeby było ciekawiej, fajniej. Dzięki za wzrost subskrypcji. Fajnie się z Wami bawię na live'ach, które są organizowane co jakiś czas. W większości na spontanie, ale piątki, soboty to są dni live'ów takich na pewno. Czasem w środku dnia, w niedzielę i w inne dni też. No to takie informacje, a teraz przechodzimy do odcinka. Cześć, wiecie co? W internecie różne są dyskusje na temat zużycia prądu, a propos komputerów. Rodzice Wam mówią różnie, że to dużo żre, żeby tyle nie siedzieć, bo coś tam, coś tam, że to są koszty duże. Ale czy na pewno takie duże? Postanowiłem to sprawdzić. Użyłem do tego takiego wyłącznika Smart. On ma funkcję jakby sprawdzania zużycia prądu, podaje waty, ile zużywa w danym momencie, ampery, takie różne rzeczy. To nie jest tematem odcinka. W przyszłości, jak będziecie chcieli, mogę przygotować taki odcinek a propos tego typu zastosowań. Oczywiście za pomocą telefonu wszystko sprawdzamy, testujemy, ustawiamy. To tak na marginesie. Przejdźmy teraz do sedna. Zobaczcie sobie wykresy, które dla Was przygotowałem. Potem omówię wszystko. Powiem Wam moje zdanie na ten temat. Dwa miesiące przeanalizowane, widzieliście koszty, jak to wyszło, jak, ile to kosztowało w jednym, kosztowało około czternastu złotych, w drugim około dwudziestu pięciu złotych. Mówię w zaokrągleniu, bo tu nie chodzi o dokładne kwoty. Czy to jest naprawdę dużo przy komputerze tej klasy, który posiadam? I widzieliśmy w rozbiciu na dnie średnie zużycie, jak sobie podzielicie to na trzydzieści dni, też nie jest jakieś duże dziennie, czy nawet na ilość dni, w których było wykorzystywany ten komputer. Stawka pięćdziesiąt trzy grosze, tak mniej więcej u mojego operatora, obowiązuje. pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć groszy, jak sprawdzałem niedawno.
I każda ma inną stawkę, ale to tam około sześćdziesięciu maksymalnie groszy jest, więc myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. Ale co wy sądzicie? Ja sobie zdaję sprawę, że te pieniądze dla niektórych mogą być dużymi pieniędzmi. Oczywiście szczególnie w tych czasach. Ale jak posiadamy komputer za parę tysięcy złotych, myślę, że to nie jest jakiś duży majątek. Oczywiście jeszcze chcę przygotować taki dokładny przy obciążeniu test. Przy godzinie zużycia, przy, przed podkręceniem i po podkręceniu, ale do tego jeszcze muszę dokupić chłodzenie A I O lepsze do komputera, żeby zrobić porządnie, pocisnąć ten sprzęt i przygotować dla Was taki materiał. Więc w przyszłości na pewno spodziewajcie się takiego materiału. Na razie, cześć, pa. Zostaw łapę pod filmem, on będzie się lepiej wyświetlał. Jak Was zaciekawił ten materiał, nie obrażaj się za subskrypcję. Na razie, cześć.